Excel to narzędzie do tworzenia skomplikowanych raportów, ale także do prostego wyliczania formuł matematycznych. Wstawimy sobie funkcję, która będzie wyliczała proste wyrażenie matematyczne, dodawanie. Wpisuję na klawiaturze równa się 2 dodać 56, naciskam Enter, mam wynik. Spróbujmy bardziej skomplikowane wyrażenie napisać. Równa się 23 razy, nawias otwieram, 2 dodać 43, zamykam nawias. Od razu mam wynik. Mogę także wykorzystać w funkcji, które wpisywałem, nie cyfry, ale odwołania do innych komórek. Na przykład mam prostokąt o długości 23 cm i szerokość 56 cm. Obliczę pole prostokąta, jak też obwód. Pole prostokąta to się równa długość, wskazuję komórkę B4, bo tam znajduje się długość prostokąta, razy gwiazdka 56. Enter 1288. Tyle wynosi pole prostokąta. Obwód prostokąta to się równa 2 razy długość dodać 2 razy szerokość. 158 cm. Przejdźmy na arkusz sprzedaż. Arkusze są to te zakładki w naszym pliku. To jest arkusz. Cały plik jest skoroszytem. W arkuszu sprzedaż mam podane regiony i sprzedaż w poszczególnych miesiącach: styczeń, luty i marzec. Mogę sobie przybliżyć, zwiększyć to pole. Po prawej stronie na dole przyciskami powiększ zwiększam obraz. Mam większe litery i cyfry. I spróbujmy sobie teraz podsumować, ile w styczniu sprzedaliśmy. Możemy to zrobić w ten sposób. Równa się ta komórka, dodać ta komórka, dodać ta komórka i dodać jeszcze B5. 145 749,68 groszy.
Jeżeli chciałbym podejrzeć, jak ta funkcja wygląda, mogę to sprawdzić tutaj na pasku formuły. Mogę też kliknąć na ten pasek formuły, wówczas formuła ta wyświetli mi się w tej komórce. Jak kliknę jeszcze raz na tą komórkę, to wtedy mi się cała wyświetli. I jeszcze poszczególne komórki mają odpowiednie kolory. B2 kolor niebieski, B3 kolor czerwony i tak po kolei. Enter. Jeżeli by się okazało, że w styczniu w regionie Mazowsze sprzedaliśmy nie za 234,36 zł, tylko za inną wartość, wpisaliśmy tutaj błąd, możemy ten błąd tutaj poprawić na 40 678. Po naciśnięciu Enter suma nam się automatycznie zaktualizuje. Jak jeszcze mogę uzyskać inaczej to sumowanie, nie podając poszczególne komórki, wskazując dodaj komórkę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, tylko wykorzystując funkcję. Kasuję formułę w tej komórce, naciskając na klawiaturze Delete i teraz na wstążce klikam na autosumowanie. Od razu system mi wywołał funkcję suma w nawiasie od B2 do B5. Tak, chcę ten zakres mieć sumowany. Naciskam na Enter, mam zsumowany. Jak teraz skopiować tą sumę na luty i marzec? Jest kilka metod. Po pierwsze, mogę zaznaczyć komórkę B6, nacisnąć Ctrl C, czyli kopiuj, i w komórce C6 nacisnąć Ctrl V, wklej. Drugi sposób, zaznaczam tą komórkę i nie będę korzystał z klawiatury, tylko z menu. Prawym przycisk myszki naciskam i wybieram kopiuj. Skopiowałem, zaznaczam komórkę, w której chcę wkleić, prawym przyciskiem myszki wyświetlam menu i tutaj mam opcję wklej. W opcji wklej mam kilka rodzajów wklejania. Wklej, wklej wartości, wklej formuły, transpozycja. My wybierzemy wklej, wklej W. Wkleiliśmy. Co by było, gdybyśmy wkleili wartości? Zobaczmy, że teraz ta komórka, jak dwa razy w nią kliknę, to zawiera formułę. Escape'em wychodzę z tego, kasuję, jeszcze raz to zrobię, czyli skopiuję wartość tej komórki i w tej komórce wkleję, ale wartości. Ikonka 1, 2, 3.
Wartość mam, ale wartość z komórki B6 to nie jest suma tych komórek. To jest skopiowana komórka B6. Skopiowałem wartość tej komórki i proszę zobaczyć, że jak dwa razy w nią kliknę, tam nie ma formuły. To jest skopiowana wartość. Czyli jak chcemy kopiować, kopiuj i chcemy tutaj wkleić, to musimy wkleić tą opcję wybrać lub formuły wkleić. Ponieważ tutaj po skopiowaniu tych formuł mamy i funkcję, i odpowiednie zaznaczenie odpowiedniego zakresu komórek. Skasuję. Trzeci sposób kopiowania jest to przeciągnięcie. Chwytam prawy dolny róg komórki, zmienia mi się kursor z takiego grubego krzyża na taki krzyżyk cieniutki i przeciągam na następne komórki. Skopiowały mi się formuły. Zobaczmy, jak ta formuła wygląda. Zaznaczam tą komórkę, klikam dwa razy i widzę, jest wszystko prawidłowo. Jest funkcja suma w zakresie od D2 do D5. Spróbujmy teraz zobaczyć jeszcze inną funkcję kopiowania, ale uwzględniając odwołania względne i bezwzględne. Przybliżę ten nasz obszar, żeby był większy. Tutaj mamy sprzedaż w styczniu, w lutym i w marcu odpowiednich towarów. Jesteśmy rozliczani za prowizję sprzedaży, jesteśmy agentem sprzedaży danej firmy. Prowizję mamy na poziomie 2% i chciałbym sobie policzyć, jaką w styczniu miałem prowizję. Mogę wpisać tutaj styczeń, ale też mogę nie wpisywać go, tylko zaznaczyć styczeń, luty i marzec. Ctrl C naciskam. Następnie zaznaczam komórkę, od której ma być skopiowane i Ctrl V mam skopiowane. Tu będzie prowizja. Jak policzę tą prowizję? To się równa ta wartość sprzedaży razy 2%. 157 zł i 70 groszy. Jakbym przeciągnął tą komórkę do samego dołu, to zobaczmy, czy nam prawidłowo to wylicza. Ostatnia komórka, tak, bierze 3400 razy 2%.
OK. Się okazało, że mamy inny procent uzgodniony, bo sprzedaliśmy powyżej pewnego pułapu i jest 2,2%. Już nie będzie 2%, ale 2,2%. Cóż musiałbym tutaj zmieniać? Ręcznie musiałbym w każdej komórce pozmieniać ten procent. Co zrobić, żeby tego tak nie wykonywać, tej operacji? Skasuję i wpisuję formułę następującą. Równa się wartość sprzedaży w styczniu towaru pierwszego razy 2%. Enter. Naciskam. 157, 7, 70 groszy w zaokrągleniu. Teraz zmienię to na 2, przecinek, przecinek, nie kropkę. Kropka nie jest znakiem, separatorem miejsc dziesiętnych. Excel będzie interpretował to jako błąd. I widzimy tutaj funkcję, która teraz nam się wyświetliła, arg, nieprawidłowy argument, ponieważ 2,3% jest to tekst dla Excela. 2,3% jest to procent 2,3. I zobaczcie, mamy już 181 zł 35 groszy. Nie wyświetla nam się tutaj po przecinku ta cyfra w procentach. Ja zwiększę te ilości zer, naciskając na tą funkcję zwiększ dziesiętne 2,3%. Jak zmienię to na 2,5, to w komórce tej F3 wynik się nam zmieni. Zgadza się. Uzyskaliśmy. Zostawmy sobie te na początku 2% i skopiujmy wartości tej komórki, formuły tej komórki na komórki niżej. Skopiowałem, mam argument. Nie policzyło mi. Co mi nie policzyło? Naciskam przycisk F2 i widzę, że biorę B4, dobrze, ale razy G2. G2. Dlaczego nie G1? Ponieważ kopiując formułę, kopiując ją do dołu, czyli na następne wiersze, my wszystkie te komórki, które są w tej formule, tak samo się przesuwają o 1. Zobaczcie, tu jest B4, w tej komórce jest B3 i G1. Skopiowaliśmy niżej, jak było B3, to tu będzie B4, B4 i G2. My nie chcemy, żeby G2 zostało też przesunięte do dołu, więc powinniśmy jakoś zakotwiczyć to G2. Skasuję tą formułę, do tej wrócimy. Naciskam na klawisz F2 na klawiaturze, mam edycję tej komórki i teraz muszę przy komórce G1 zastosować tak zwane odwołanie bezwzględne. Zakotwiczyć tą komórkę. Jak to robię? Najlepiej jest nacisnąć na klawiaturze klawisz F4. Pojawią mi się dolary. Gdybym nie chciał naciskać tego klawisza F4, to mógłbym ręcznie w tym miejscu napisać dolar, przejść do tego miejsca, gdzie jest wiersz, tak samo wpisuję dolar. Oczywiście lepiej jest naciskać klawisz F4. Będzie szybciej i sprawniej. Mam tą komórkę wpisaną. Adres tej komórki G1 jest zakresem, gdzie odwołania mam bezwzględne, czyli zakotwiczyłem tymi dolarami wartość tej komórki i adres tej komórki. I proszę bardzo, jak sobie poprzeciągam, to zobaczmy ostatnią komórkę, jaką mamy formułę. Naciskam F2, B12, dobrze, razy G1. Wszystko się zgadza. I teraz, jeżeli dostałem zwiększoną prowizję o 0,2%, to mogę ją tutaj wpisać 2,2% i wszystko mi się przelicza. To samo mogę skopiować w lutym i w marcu. Zobaczmy, czy się dobrze kopiowało. Naciskam F2, żeby mieć edycję tej formuły. Komórka C3, czyli sprzedaż w lutym, razy prowizja. Bardzo dobrze. I teraz mogę przeciągnąć do samego dołu, ale tego nie zrobię, tylko chcę skopiować do samego dołu tą formułę. Ja mogę trzymać tutaj, ustawić kursor tak, żeby mi się ten krzyżyk pojawił i dwa razy szybko kliknąć lewym przyciskiem myszki. Formuły się automatycznie mi wypełnią do dołu. To samo z tym. Mógłbym, cofnę to, Ctrl Z naciskam na klawiaturze, cofając wszystkie operacje, które zrobiłem. Raz Ctrl Z, drugi raz, czyli raz ostatnia operacja cofnięta, drugi raz Ctrl Z, przedostatnia operacja cofnięta. To jest cofanie operacji.
Cofanie operacji też mogę zrobić, naciskając na te przyciski. Jeżeli teraz chciałbym powrócić to, co cofnąłem, to mogę naciskać wykonaj ponownie. Raz, dwa. Mogę cofnąć tutaj. Cofam, cofam operację. Pamiętajcie o zapisywaniu zawsze swoich prac. Zapisz, bo możecie stracić wszystko to, co już było przez Was stworzone. Od czasu do czasu naciskajcie na to zapisz, na tą dyskietkę. Dobrze. W jaki sposób jeszcze inny skopiować? Zaznaczam dwie komórki. Zmienia mi się kursor na cienki krzyżyk i dwa razy szybko naciskam. Mam wyliczoną moją prowizję w poszczególnych miesiącach. Ile wyniesie moja prowizja za cały kwartał? Proszę bardzo, zrobię sobie autosumowanie, ale nie tego zakresu, tylko zaznaczam nowy zakres. To nie musi być jedna kolumna, jeden wiersz, to może być zakres. OK. Taką wartość mam prowizji. A jaką wartość mam prowizji z towaru pierwszego i dziesiątego? Towar pierwszy i dziesiąty. Mogę zaznaczyć autosumowanie. Towar pierwszy, styczeń, luty, marzec. Naciskam przycisk Ctrl i towar numer 10 zaznaczam. Enter. I to jest prowizja za sprzedaż w styczniu, lutym i marcu towaru pierwszego i dziesiątego. Spróbujmy podejrzeć tą formułę. Zaznaczam tą komórkę, przycisk F2. Zobaczcie, że są tutaj dwa zakresy, czyli suma, średnik, znowu suma, co oznacza, że to są dwa zakresy niezależne, sumowane. I mamy jedną wartość w komórce G17.